Odbierasz nowe auto z salonu, chciałbyś zachować jego salonowy wygląd? Pokazujemy naszą flagową usługę, jaką jest zabezpieczenie Full Body PPF. Przy aplikacji drzwi zawsze demontujemy klamkę. Jest to bezinwazyjne. Pozwala nam to na uniknięcia przecięcia wnęki klamki, która jest najbardziej narażona na zadrapania. Wykończenie klamki jest na zdecydowanie lepszym poziomie. W niektórych modelach aut bardzo łatwo demontuje się listwa szyby karoseryjnej, która pozwoli nam na schowanie folii pod uszczelkę. Standardowo demontujemy emblematy, dzięki czemu wyklejamy w pełni panel. Pozwala nam to uniknąć linii krawędzi folii wokół emblematu, który z perspektywy czasu łapie brud i wygląda nieestetycznie. Aplikując full body zabezpieczamy nie tylko zewnętrzne elementy, aplikujemy 4 wewnętrzne progi, zabezpieczając je. Zabezpieczenie wyświetlacza bądź wyświetlaczy jest standardem, dzięki czemu eliminujemy efekt palcowania się. W niektórych modelach auta demontujemy reflektory tylne, dzięki czemu jesteśmy w stanie estetycznie wykończyć folię. Dzięki dedykowanej bazie formatek jesteśmy w stanie dobrać odpowiednią folię do każdego modelu auta. Linia, która została wycięta przez ploter, wygląda dużo bardziej estetyczna, aniżeli ta wykonana ręką. Przy aplikacji folii staramy się zawinąć ją wszędzie tam, gdzie tylko jest to możliwe. Nie dość, że jest to dużo bardziej estetyczne, ale przede wszystkim dużo trudniej o podniesienie takiej folii podczas mycia na myjni. Przy naszej flagowej usłudze, jakim jest Full Body, aplikujemy nie tylko lakierowane elementy zewnętrzne karoseryjne, ale również listewki zewnętrzne, słupki piano, progi wewnętrzne oraz reflektory. Na pozostałe elementy, czyli koła, szyby, tapicerkę skórzaną, aplikujemy dedykowane pakiety powłok. Po odebraniu auta zapraszamy klienta na pierwszy serwis po upływie 7 do 14 dni celem weryfikacji wszystkich narożników i aplikacji folii. Po serwisie klient otrzymuje 10-letnią gwarancję na folię.